W jaki sposób zrobić z tysiąca dolarów dziewięć tysięcy dolarów w miesiąc? Jeżeli interesuje Cię ten temat i chcesz zobaczyć skuteczność i podsumowanie analiz na kryptowaluty w Take Profit Crew, to zapraszam do odcinka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Pozwól, że sobie przyprowadzę tutaj troszeczkę bliżej mikrofon, żebyś lepiej mnie słyszał. Mam nadzieję, że już mamy łączność, mam nadzieję, że mnie słyszysz, że mnie widzisz. Usłyszałem dziś kiedyś w internecie, że najlepszym takim wstępem do filmu jest jakby taki wstęp clickbaitowy, no nie? Czyli właśnie jak zrobić tysiąca, dziewięć tysięcy dolarów w miesiąc, czyli to jest razy dziewięć. I najważniejsze jest to, żeby w tytule albo wstępie clickbaitowym było poparcie tego clickbaitowego tytułu. Więc ogólnie słowem wstępu, miesiąc luty naprawdę był bardzo, ale to bardzo dobrym miesiącem. Tak jak tutaj widzisz, mieliśmy, możemy nawet zacząć od trzydziestego stycznia, bo ta, ta transakcja zakończyła się w lutym. Nie wiem, czy była zyskowna, nie wiem, czy była stratna. Tak naprawdę nie przygotowuję się nigdy do podsumowań, robię je po prostu na bieżąco, na freestylu. Oczywiście Excel mam już zrobiony, robię go na bieżąco, aczkolwiek przygotowania, podsumowania takiego miesiąca robię totalnie jakby bez przygotowań, żebym, żeby to było jak najbardziej natura-, naturalne, tak? Więc zaczniemy sobie od trzydziestego, bo tutaj widzę, że godzina szesnasta, więc prawdopodobnie ten Bitcoin zaczął się w lutym. Mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć, szesnaście analiz, dwudziesty ósmy ee, i tu już mamy czwarty marzec. Dobra, więc mieliśmy szesnaście analiz na, w miesiącu lutym. I zaczynamy sobie to podsumowanie od Bitcoina, czyli od trzydziestego. Zaraz sobie wejdziemy, po prostu zobaczymy, jak to wszystko tutaj się klasyfikuje. Więc wróćmy sobie na wykresie troszeczkę wstecz. Tutaj mieliśmy, o widzisz, nawet chyba nie mam tego naniesionego, co? E, tu jest dwudziesty pierwszy na Bitcoinie, e, a tu jest już, nie, to jest lu, dobra, to jest marzec, więc musimy się cofnąć jeszcze więcej wstecz. Dobra, jest trzydziesty. Więc mamy rozpoczęcie miesiąca i polecimy sobie po prostu, e, parami, tak? Więc tutaj się styczeń zamykał na Take Profit trzy. Mieliśmy kolejne otwarcie jakby lutego, więc o szesnastej przychodzi nam tutaj powiadomionko, można było je łapać z timeframe'u pięciominutowego, czyli na wypełnieniu tego knota. Był później jeszcze powrót w tą strefę, więc mogliśmy sobie zagrywać to ponownie. Mieliśmy tutaj bardzo fajnie rozgrywający się setup. Było jedno potwierdzenie, w które mogliśmy wchodzić, zebranie częściowego liquidity, odbicie w dół, powrót, powrót do <clears throat> naszej strefy reakcji. Mogliśmy sobie zagrywać to jeszcze raz z pięciominutowego przedziału czasowego. Jeżeli chodzi o nasze takie zagranie standardowe, czyli wejście z Entry jeden, no to tutaj ja bym wyłapał stop lossa, bo wejście z Entry jeden Ustawiam sobie ze stopem na entry dwa. Natomiast wejście z entry dwa ustawiam już tak, jak jest po prostu ten stop loss tutaj podany e, przez tradera, który wysyła nam takie powiadomienie. Więc mieliśmy skromne dwa do jednego, dupy nie urywam. Najładniejszy setup był właśnie z double mitigation, czyli z powrotu do tej strefy naszej pięciominutowej. Mogliśmy sobie zebrać jak siedem i no ponad siedem i pół do jednego, tak? Czyli mieliśmy tutaj take profit dwa, następnie była zawrotka, no i ten trade się tutaj bujał przez kolejne kilka dni, tak? Więc prawdopodobnie powinno nas wybić na break-even, jeżeli ktoś nie zbierał częściowych zysków. Jeżeli ktoś zbierał, no to bardzo fajnie ten setup tutaj się zakończył. Przejdźmy sobie dalej, zobaczymy od razu na Bitcoinie, coś mieliśmy. Dobra, następnie dwunastego lutego wyłapujemy sobie tutaj stop lossa, czyli mamy naszą strefę reakcji, entry jeden nie zadziałało, entry dwa nie zadziałało. Poszliśmy sobie do góry, wybijamy tutaj stopa. Trade po prostu poleciał na minus. Później mamy dziewiętnastego luty i tutaj znowu bardzo fajny setup, który ja rozrysowywałem chyba na Discordzie, z tego co pamiętam. Mieliśmy zagranie z entry jeden ze stop lossem na entry dwa do take profit dwa, daje nam to jak dwa i siedem do jednego. Jeżeli zagrywalibyśmy strefy supply jednominutowej, to tutaj ekstremalna po prostu nie doszliśmy, więc z tej strefy by nam nie wyłapało. Z tej niższej jednominutowej mieliśmy potencjał jak dwadzieścia dziewięć do jednego. I dlatego to jest tak bardzo ważne, tak bardzo istotne i dlatego zawsze podkreślam, żebyśmy na większym przedziale czasowym, większej strefy, mm, większej strefy reak-, w większej strefie reakcji cenowej szukali potwierdzeń na mniejszym przedziale czasowym. No i w tym wypadku właśnie była bardzo ładna strefa jednominutowa i niższa, i wyższa. Do tej ekstremalnej, jak widzisz, nie doszliśmy. Tą tutaj wcześniejszą odpalaliśmy. To było podczas gdzieś tam nowo, e, londyńskiej sesji, więc bardzo fajnie tutaj sobie poszliśmy na dół. Tak jak powiedziałem, potencjał jak trzydzieści do jednego to jest bardzo, ale to bardzo dobry wynik. My tutaj łapiemy z reguły trzy, cztery, pięć do jednego, co jest i tak moim zdaniem bardzo w porządku. Więc ten setup był jak dwa i dwa przecinek siedem do jednego na profit. Następnie kolejny setup tutaj mamy dwudziesty pierwszy. I co tu się zadziało? Ojejku, ale on troszeczkę, troszeczkę tu potrwał, tak? Więc mieliśmy mm, setup dwudziestego pierwszego lutego i możesz zauważyć, że mogliśmy wchodzić sobie tutaj od razu po wysłaniu takiej analizy, łapiemy sobie take profit jeden, tak? Wracamy w naszą strefę reakcji cenowej, mogliśmy znowu zagrywać z entry jeden, mogliśmy znowu zagrywać z entry dwa. Entry jeden nas by wybiło, jeżeli mielibyśmy stop lossa na entry dwa. Entry dwa załapało. Co robimy? Zdobywamy take profit jeden, zdobywamy take profit drugi, następnie zbieramy jakieś tam zostawione liquidity, lecimy sobie wyżej. Zostawiamy strefę demand, tak? Bardzo ładna, bardzo ładnie to widać tu na wykresie. Mamy imbalance, mamy kolejny imbalance niewypełniony, więc po prostu podręcznikowe e, podręcznikowe zadanie, e, działa, no, zagranie, <laughs> podręcznikowy setup. Poleciliśmy sobie, można było wchodzić stąd jak cztery i siedem do jednego właśnie z naszego double mitigation. Tutaj no na piętnaście bardzo ładnie to widać, tak? Po prostu mamy ostatnią świecę, tak zwane sell to buy candle, mamy świecę engulfing, mamy imbalance, mamy przebicie poprzedniej struktury, wszystko się po prostu tutaj sprawdza, tak? Wszystkie gdzieś tam nasze setupy są rozegrane. Do take profit dwa można było łapać jak cztery siedem do jednego, jeżeli ktoś ciągnął sobie więcej, no to potencjał był jak siedem do jednego. Jeżeli ktoś po prostu nie zrealizował zysków, no to po kilku godzinach go wybijało na break even. Mamy powrót znowu do strefy. Zauważ, znowu kolejne wejście z Entry dwa, które już nie powinno się odbywać, bo to wejście już mieliśmy tutaj. Jeżeli ktoś to przegapił, było zebra-, była zebrana płynność w tym miejscu i już nie powinniśmy tego po prostu rozgrywać, tak, na tym powrocie. Ale jeżeli ktoś chciał to grać, no to mamy wejście z Entry dwa, poleciało znowu Take Profit jeden, Take Profit dwa, ale tego, tak jak powiedziałem, po prostu nie brać pod uwagę. Jeżeli ktoś siedział w jakby w tym setupie, nie ustawał break-even, co powinien moim zdaniem zrobić, tak, czyli powinniśmy tutaj e, mieć wybicie na zero, no to ten cały setup trwał jak e, cztery dni. cztery dni i dwadzieścia jeden godzin, czyli praktycznie pięć dni trwał cały taki setup, żeby doszło do Take Profit trzy. Take Profit dwa był zdecydowanie e, szybciej, nawet nie cztery dni, nawet więcej, nawet e, no ponad pięć dni. E, Take Profit dwa był zdecydowanie szybciej, bo Take Profit dwa łapaliśmy po dziewięciu godzinach. Następnie była ta cofka do naszej strefy demand, tak, czyli można było jeszcze raz wchodzić i następnie w sześć godzin znowu się rozgrywał ten setup. Bardzo fajna, e, no bardzo fajna tutaj sytuacja, która naprawdę może nas wiele nauczyć i pokazuje nam <clears throat> dużo, <clears throat> Jezu, przepraszam, dużo potencjalnych wejść, dużo potencjalnych zagrań, więc bardzo fajnie ten setup się rozegrał. Następnie, czy coś mamy? Nie mamy. Wchodzimy w marzec, więc tyle to by było, jeżeli chodzi o Bitcoina. Następnie mamy Solanę, więc cofamy się do Solany, do, na Solanie do trzeciego lutego, więc lecimy sobie tutaj wstecz do, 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 do lutego. Dobra, mamy luty, dobra, mamy tutaj styczeń, więc jakiś tam trade się rozgrywał w styczniu. Mamy wejście w luty. No i zauważ, pierwszy setup, znowu taka sama sytuacja, jeżeli rozgrywamy sobie Entry jeden, wyłapujemy w tym miejscu stop lossa. Następnie, jeżeli odpalamy z Entry dwa, trzymamy całego swinga, mamy możliwość zagrania jak dziewięć do jednego. Moim zdaniem bardzo dobry potencjał. Jeżeli jednak czekalibyśmy na nasze potwierdzenia, czyli tutaj właśnie nasze double mitigation, no to mamy na mniejszym przedziale cenowym, e, czasowym w naszej strefie cenowej zjazd właśnie w te okolice, tak? Tu było chyba Piątka, zobaczmy sobie na piątce. Eee, gdzie był ten, ojejku, gdzie był ten luty, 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 luty. Gdzie my tu jesteśmy? Ale troszeczkę zjechałem. Dobra, mamy tu marzec, mamy tutaj marzec, mamy tu marzec. Eee, jest nasz luty. Więc zobaczmy sobie na mniejszym przedziale czasowym, e, tylko niech ten wykres się tutaj, ok, już mi nie pokaże, pokazuje ostatnie tutaj, e, tak, pokazuje ostatnie dziesięć tysięcy, e, dziesięć tysięcy świeczek, więc niestety nie zejdziemy na mniejszy przedział czaso-, czasowy, ale tutaj prawdopodobnie z piątki było zagranie. Jeżeli ktoś wchodził na przykład wyżej, czyli chciał atakować, nie wiem, całą tą tutaj piętnastkę, no to po prostu potencjał się zmniejszał, tak? Więc potencjał zamiast na przykład dziewięć do jednego, no to mógł być jak, jak sześć do jednego, tak? Co i tak moim zdaniem jest bardzo, ale to bardzo dobrym wynikiem. Pamiętajcie, że te setupy z jednominutowego przedziału czasowe-, czasowego są naprawdę trudnymi setupami do zagrania i ja prowadzę tą statystykę tylko dlatego, żeby udowodnić Wam, że warto jest nauczyć się analizy technicznej i że warto jest robić ten multi-level, multi-time frame, tak? Czyli po prostu wchodzić z wyższej st-, strefy czasowej na mniejszą i szukać potwierdzeń na mniejszej strefie czasowej. Więc jeżeli wymasterujemy setup, który jest podobny na przykład do tego, tak? Czyli mamy jakąś konsolidację, czekaj, ja tutaj sobie to pousuwam. Mamy na przykład jakiś okres konsolidacyjny, mamy zebranie liquidity, mamy break of structure, tam change of character, mamy powrót w naszą strefę discount i mamy po prostu kontynuację trendu. Więc jeżeli wymasterujemy sobie taki tutaj setup, to my jesteśmy w stanie naprawdę bardzo, <clears throat> bardzo dobrze na tym rynku zarabiać. Więc odsyłam tutaj do całego Wyckoffa, odsyłam tutaj do całego, <clears throat> do całego schematu właśnie akumulacji bądź dystrybucji Wyckoffa i warto tego wszystkiego się jest nauczyć, tak? Czyli żeby skorelować większy przedział czasowy, gdzie chcemy rozgrywać na przykład tak jak tutaj mieliśmy buya, tak? Z większego przedziału czasowego e, mamy wszystko rozrysowane, mamy naszą strefę cenową, w której chcemy szukać reakcji na cenę, mamy mniejszy przedział cenowy, mamy perfect entry, mamy dwadzieścia sześć do jednego zamiast dziewięć do jednego. Zauważ, jaki to jest większy potencjał. Trzykrotnie więcej, czy tam dwukrotnie, dwa i półkrotnie, dwuipółkrotnie więcej jesteśmy w stanie tutaj rozegrać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, te setupy są dużo bardziej agresywne, te setupy są, e, dużo bardziej ryzykowne, no bo zauważ, że stop lossa ustawiamy dużo, dużo niższego, więc warto na to wszystko brać poprawkę. Nie każdy setup Ci tak będzie wychodzić, nie każdy setup Ci siądzie jak dwadzieścia do jednego, ale nawet jak jeden w miesiącu Ci siądzie rzędu dziesięć dwadzieścia do jednego, no to zaufaj mi, że będziesz po prostu zadowolony.
Następnie mamy kolejny setup tutaj w lutym. E, atakujemy tylko Take Profit jeden, nie dolatujemy do Take Profit dwa, więc tak naprawdę albo zabezpieczona transakcja, bo tu mieliśmy e, w porywach po prostu, zaraz zobaczymy nasze ratio, ratio jak to było, no jeden i cztery do jednego, tak? To nie jest jakby miejsce, w którym ja realizuję zyski, co najwyżej tutaj można zabezpieczyć transakcję, ja prawdopodobnie zabezpieczałbym po przebiciu tutaj tej górki, no jak tu było dwa do jednego, dwa i pół do jednego, trzy do jednego, no to tutaj można już się za tą realizację częściowych zysków zabierać, tak? trzy do jednego jak najbardziej spoko. Ja tego w Excelu nie uwzględniłem, po prostu uwzględniłem sobie ten Take Profit jeden. Następnie mamy kolejny setup. Nie zeszliśmy tutaj do naszej strefy cenowej. I zauważ, zabrakło nam dosłownie, dosłownie milimetrów, tak? sto pipsów, sto osiemdziesiąt pipsów, to są centy po przecinku. Tutaj jest cena dziewięćdziesiąt osiem i pół dolara, tak? Tutaj jest cena, wejście mieliśmy dziewięćdziesiąt osiem i cztery dolara. Więc tak naprawdę dziesięć centów zabrakło nam do odpalenia transakcji. Niestety, no statystyka i statystyka, więc nie wpisywałem tego w Excela. Nie mieliśmy tutaj wejścia. Jeżeli chodzi o atakowanie na mniejszym przedziale cenowym, mamy tu przebicie struktury, mamy tu przebicie struktury, aczkolwiek ja tego setupu po prostu nie rozgrywałem, mimo tego, że mieliśmy zejście do strefy discount. Ja czekałem, aż wypełnimy sobie tutaj ten cały imbalansik. Więc ja miałem moje wejście ustawione na tym setupie, w tym miejscu również do niego po prostu nie zeszliśmy. Trudno, po prostu ten trade e, się nie odbył. Mimo tego, że poleciał w dobrym kierunku, e, załapaliśmy tutaj, <clears throat> załapaliśmy tutaj wszystkie profity, Take Profit jeden, Take Profit dwa, Take Profit trzy. Potencjał tutaj był naprawdę bardzo fajny, bo jeżeli byśmy zagrywali z Entry jeden do e, Take Profit trzy, to było jak trzy do jednego, <clears throat> więc dosyć spoko. Jeżeli ja tutaj rozgrywałbym moje potwierdzenia na mniejszym przedziale e, czasowym, to mielibyśmy jak, jak dziewięć do jednego. Niestety e, setup się nie sprawdził, nie zeszliśmy po prostu do widełek. Następnie to samo. E, tutaj dużo już nam zabrakło, więc w ogóle nie ma co tego analizować. Tutaj było po prostu informacja, żeby e, odpuścić tą transakcję. No i następnie tutaj marzec zaczynamy już od stop lossa, więc będziemy sobie to analizować w marcu, tak? Za dwa trzy tygodnie będzie podsumowanie całego marca. Następnie po Solanie mamy Polkadot. Zobaczmy, jak się tutaj klasyfikowała Polkadot. Wejdźmy sobie tutaj na, na luty.
Dobra. Ok, mamy luty. To był drugi, tak? E, szósty, przepraszam. Szósty luty. Ok, więc jeżeli chodzi o Polkadot, fajna sytuacja. Mamy entry jeden, mamy stop loss na entry dwa i robimy takim całym swingiem e, take profit trzy i zaliczamy sobie jak osiem do jednego. Więc bardzo ładny setup, bardzo udany setup. Jeżeli ktoś e, go zagrywał, to tutaj na pewno jest zadowolony. Nieważne, e, nieważne gdzie zbierał zyski, czy zbierał zyski po drodze, tak? Czyli take profit jeden mieliśmy już jak dwa do jednego, co jest dosyć spoko, później pięć do jednego, bardzo fajny wynik i następnie osiem do jednego. Jeżeli byśmy zagrywali z mniejszego przedziału czasowego, warto tutaj właśnie zwrócić uwagę na wypełnienie lub częściowe wypełnienie właśnie tego knotu, co często się po prostu na rynku krypto dzieje, że takie knoty są po prostu wypełniane. To jest nic innego jak strefa demand bądź strefa, e, bądź strefa no, popytu bądź podaży, tak? E, więc mamy wypełnienie właśnie tego tutaj knocika no, w siedemdziesięciu procentach. Mamy odpalenie transakcji, ja ustawiłem je trochę wyżej, czyli właśnie tutaj, jak widzisz, na piętnastce. Ostatnia tutaj świeca, różnie ona jest nazywana, jedni tam młotkowa, drudzy pin candle, trzecia jakieś jeszcze inaczej, nieważne, to nie jest takie ważne, dragon flag i tak dalej. Tych nazewnictw jest bardzo dużo, niektórzy mówią bączek, e, tych nazewnictw jest bardzo dużo. Ja tu widzę po prostu sell to buy candle, czyli mamy engulfing, mamy tutaj e, tak zwany fair value gap, czyli mamy tą właśnie lukę cenową, która bardzo często lubi być wypełniana, więc ja otwarcie transakcji miałem troszeczkę wyżej. Zeszliśmy niżej, <clears throat> dlatego stop loss właśnie poniżej knotu. Mamy otwarcie takiej transakcji. No i tutaj nam taki trade robi jak znowu trzynaście do jednego, prawie czternaście do jednego, więc znowu zajebisty potencjał tutaj na zagrywkę. Znowu bardzo fajnie e, trafiona transakcja. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze mieliśmy. E, w lutym już, już nic, tak? I w marcu też nic jeszcze nie mieliśmy na, na Polkadot. Następnie mamy naszą królową kryptowalut, czyli mamy Ethereum. Zobaczmy, jak to Ethereum się tutaj klasyfikuje. Więc jedźmy sobie na, na luty. Para, pa, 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 pa. Dobra. E, tu jest piąty. Dobra, czyli tak, mieliśmy tutaj e, jedną analizę właśnie ze stycznia na luty. Ja tego już nie uwzględniałem w lutowym raporcie, no bo e, setupy się domknęły, tak jak widzisz tutaj mm, w styczniu, tak, więc mieliśmy take profit jeden, take profit dwa. Następnie luty na Ethereum zaczynamy od stop lossa.
E, mieliśmy entry jeden, mieliśmy entry dwa, tak naprawdę mogliśmy rozgrywać w momencie e, powiadomienia, w momencie analizy wybija nam stop lossa. Następna, następna analiza mamy tak. Wejście z Take Profit jeden, e, łapiemy, wejście z entry jeden łapiemy Take Profit jeden, następnie mamy cofkę, mamy możliwość wejścia entry dwa i łapiemy Take Profit jeden. Więc trade moim zdaniem taki średni, tutaj nie było możliwości za bardzo zarobienia pieniędzy, e, po prostu co najlepiej moglibyśmy sobie wyjść na break even. Następnie mamy kolejny setup, tutaj już widzę, poleciliśmy sobie trochę w górę, więc przeanalizujmy to. <laughs> Aha, dobra, to, to był bardzo fajny setup, słuchajcie, bo w tym momencie w ogóle pierwszy raz w życiu giełda zadziałała na moją korzyść. W tym momencie powin, powinno mi wybić stop lossa i otworzyć transakcję numer dwa, czyli właśnie entry dwa. Co się stało? Nie wybiło mi stop lossa, a otworzyło mi drugą transakcję. Więc miałem i transakcję z entry jeden, i transakcję z entry dwa, poleciało mi na wszystkie profity, więc ja byłem mega zadowolony. To była sytuacja, gdzie byliśmy na międzynarodowej konwencji, gdzie ona była? W Budapeszcie. W Budapeszcie, więc to się rozgrywało na żywo tak naprawdę. Bardzo, ale to bardzo fajna sytuacja, mega byłem zadowolony. Po tej sytuacji zacząłem robić tak, że mojego stop lossa zamiast w miejsce entry dwa ustawiam sobie troszeczkę poniżej, a entry dwa wejście ustawiam sobie troszeczkę powyżej. Tam dosłownie centymetrów, tak? No bo ta sytuacja mi pokazała, że czasami te, czasami te centymetry po prostu robią różnicę. Więc jeżeli chodzi o zagranie, Take Profit jeden tutaj wyłapuje nam stop lossa, Take Profit dwa odpala nam i robi nam jak e, pięć do jednego. Więc bardzo fajny setup. Następnie, jeżeli wchodzimy z mniejszego e, przedziału czasowego, czyli macie tutaj bardzo fajne zagranie, przebicie struktury, change of character, mamy od razu pro, e, powrót do naszej ostatniej strefy, czyli ostatnio tutaj właśnie e, strefa popytu. Lecimy sobie w górę, łapiemy jak dziewięć do jednego, prawie dziesięć do jednego, więc zajebisty potencjał. Następnie kolejne zagranie, e, tutaj mamy z dwudziestego lutego, łapiemy Take Profit trzy, wejście z Entry jeden, stop loss na Entry dwa, nie ma sensu tutaj się za bardzo rozwodzić, nie mieliśmy żadnego powrotu, więc po prostu łapiemy jak cztery do jednego. Kolejny setup tutaj mamy, e, dobra, tutaj widzę, że było coś fajniejszego, więc mamy tutaj setup jak sześć do jednego e, z Entry jeden, więc odpala nam Entry jeden, stop loss na Entry dwa, łapiemy sobie buff sześć do jednego, pięć i osiem do jednego. Następnie podwójne potwierdzenie, czyli wypełnienie tego knota z mniejszego przedziału e, czasowego, łapiemy jak siedemnaście i pół do jednego. Więc znowu kolejny raz e, bardzo fajny przykład, że szukając na mniejszym przedziale czasowym wejścia tak zwanego sniper entry z mniejszym stop lossem, jesteśmy w stanie naprawdę wyłapywać bardzo do, duże profity, aczkolwiek tak jak powiedziałem, to nie jest zagranie dla osób początkujących, to jest zagranie dla osób zaawansowanych, które już spędziły przynajmniej kilkanaście miesięcy, a może i nawet kilka lat na tym rynku, które zauważają takie setupy, które zauważają takie zależności, wiedzą, jakich patternów szukać na jednominutowym przedziale czasowym, no i też również są przygotowane na większe ryzyko, no bo tutaj margines błędu naszego stop lossa jest bardzo, bardzo mały, dwukrotnie mniejszy niż tutaj, więc trzeba brać to pod uwagę, ale jestem przekonany, że gra jest po prostu warta świeczki, no bo łapiąc takie setupy jesteśmy w stanie naprawdę mocno wynieść. Więc tutaj już mamy zaczęcie marca, następnie Bitcoin, Bitcoin to już było omawiane, następnie Solana była omawiana, Bitcoin, jeszcze mamy tutaj, widzę linka, ten link chyba nam wyłapał stopa z tego, co kojarzę, ale zobaczmy. E, dobra, mamy tutaj luty, więc cofnijmy się do lutego. Ok, dwudziesty drugi, tak. Ten, e, to był dwudziesty drugi, dobrze mówię? dwudziesty drugi. Więc tutaj link nam wyłapuje po prostu stopa. Nie było możliwości e, zebrania żadnych tutaj zysków. Tu mieliśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo mały potencjał, więc bardzo mała reakcja, no jak pół do jednego. Więc to jest po prostu transakcja, e, która poszła na stopa. Solana, Solana i jeszcze mamy tutaj, widzę X R P. Nie wiem, czy też nie wyłapał stopa, no ale zaraz zobaczymy. Więc mamy tutaj e, drugi, piąty, dwudziesty ósmy, tu jakieś X R P nam przeleciało. A, czy skąd to się tu pojawiło? Mhm. A nie, bo tu już marzec. Dobrze mówię? Tak, to jest marcowe, więc tu powinny być trzeci, piąty. Czekajcie, od razu to zmienię. Więc marcowy X R P e, poszedł na, na stopa, a my szukamy, o, luty. E, dobra, jednak nie było stopa, nie było w ogóle transakcji. Więc podobna sytuacja jak w przypadku Solany. Dostajemy analizę tutaj. Ten knocik był wcześniej, więc to nie było miejsca, to nie było miejsce wejścia w transakcję. Dostajemy analizę tutaj. Niestety nigdy do niej nie spadliśmy. Trochę nam zabrakło. Następnie to ta analiza była odwołana, tak? No poszliśmy sobie mocno tutaj do góry, później spadliśmy jakimś tam knotem, ale to już było dwa tygodnie później, tak? No, tydzień później. Więc ten trade niestety został odwołany i tyle by było na luty. Jeżeli chodzi o podsumowanko, o tabelkę, no mamy tu bardzo fajnie, tak? Take profit dwa, take profit trzy, take profit trzy, stop loss, take profit jeden, stop loss, take profit trzy, take profit jeden, take profit dwa, take profit trzy, take profit trzy, take profit dwa, stop loss, odleciało, odleciało, odleciało. Więc podsumowując, mieliśmy szesnaście transakcji, z tego trzy transakcje wyłapują stop lossa, dwie transakcje idą do take profit jeden, trzy transakcje idą do take profit dwa oraz pięć transakcji idzie na Take Profit trzy. Zrobiłem tutaj obszerne podsumowanie, czyli zagrywając jednym procentem, wchodząc z entry jeden, wchodząc z entry jeden do Take Profit dwa, wchodząc z entry jeden do Take Profit trzy, tak samo z entry dwa, Take Profit jeden, Take Profit dwa, Take Profit trzy, D M, czyli wejście z mniejszego przedziału czasowego, e, do Take Profit jeden, Take Profit dwa, Take Profit trzy. Wszystko tutaj zestawiłem, e, biorąc, robiąc taką sytu-, symulację, zagrywając jednym procentem, zagrywając trzy, pięć, siedem oraz dziesięć. Najlepiej wyszło przy entry jeden Take Profit trzy, czyli mieliśmy dziesięć procent, e, wzrostu naszego kapitału przy rozgrywaniu jednym procent na transakcję. Jeżeli ktoś na przykład rozgrywał dziesięć procent, moim zdaniem dziesięć procent to już jest, e, no, bardzo agresywnie. Ja tak na przykład rozgrywam, e, więcej, na pewno tutaj nie proponuję, e, bo będą miesiące, w którym zaliczymy dziesięć stop lossów pod rząd, co sprawi, że wyzeruje Wam konto. Więc bardzo ważne jest, że jeżeli zagrywacie własnym kapitałem, żeby oscylować mniej więcej w tych tutaj, e, wariantach. Czym większy macie kapitał, tym to naprawdę ryzyko powinno być mniejsze. Więc jeżeli ktoś zagrywa na przykład na firmach prop tradingowych, to powinno być maksymalnie jeden procent. Raczej bym tutaj się skupiał, e, na połówkach. Więc maksymalnie jeden procent, swój kapitał, moim zdaniem ten przedział. Jeżeli ktoś chce bardziej agresywnie, no to może sobie podchodzić do tego, e, dziesięcioma procentami. Więc najlepszy, e, zwrot to było właśnie entry jeden, Take Profit trzy. Jeżeli chodzi o entry dwa, również to było Take Profit trzy, gdzie mogliśmy powiększyć swój kapitał o piętnaście procent, rozgrywając jednym procentem. Jeżeli rozgrywalibyśmy dziesięcioma procentami, no to już te procenty są dużo, dużo większe. I dlaczego taki statement powiedziałem na samym początku, gdy zaczynałem właśnie to nagrywanie, czyli w intro? E, w najlepszym przypadku grając D M z dziesięcioprocentowym ryzykiem byłoby to właśnie dziewięć tysięcy dolarów. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że mm, to jest perfekcyjny przypadek, który na rynku nie występuje, więc wa-, warto zwracać uwagę na to, że robić sobie tabelkę, analizując sobie wstecznie i nanosić sobie procenty wstecznie jest bardzo, bardzo łatwo i każdy umie tak zrobić, tak? Każdy umie sobie po prostu rozłożyć przedział czasowy jednominutowy, pięciominutowy, e, trzyminutowy, zrobić z tego wejście, zrobić z tego, e, Excelka, tak? Niektóre setupy ja sam osobiście łapię, dzielę się z nimi na Discordzie, niektóre setupy mi po prostu uciekają sprzed nosa, niektóre setupy u mnie wyłapują stop lossa. Więc to jest pokazane perfekcyjne wejście. Per- Chciałem, żebyście to zrozumieli. To jest perfekcyjne wejście, którego no nigdy nie złapiecie. Nie ma takiej możliwości. Nawet jakbyście siedzieli dwadzieścia cztery godziny siedem dni w tygodniu przed komputerem i próbowali łapać po prostu takie wejścia, to po prostu psychologia, emocje na tym rynku wam nie pozwolą, żeby to zrobić. Więc trzeba brać na to poprawkę, aczkolwiek bardzo tutaj nalegam i sugeruję, żeby właśnie się wzorować wejściem z mniejszych przedziałów cenowych. Dlatego właśnie robię takie podsumowania, żeby wręcz zmusić Ciebie do nauki analizy technicznej, zmusić Ciebie do poprawnego zarządzania ryzykiem, zmusić Ciebie, żebyś właśnie chodził na live, na go live, e, do analityków, którzy właśnie takie setupy rozwijają na części pierwsze, bo tak jak powiedziałem już w filmiku, jedno wejście w miesiącu robi Ci cały miesiąc. Jedno wejście w miesiącu rzędu dwadzieścia sześć do jednego, trzynaście do jednego, dziesięć do jednego, siedemnaście do jednego robi Tobie niesamowicie dobrą robotę, więc po prostu warto. Więc tak by wyglądało podsumowanie całego miesiąca. Jeżeli zagrywałbyś dziesięcioprocentowym ryzykiem, w najlepszym przypadku, czyli właśnie w tym, że Take Profit trzy, Take Profit trzy, miałbyś dwa tysiące dolarów. W najgorszym wypadku, grając tylko copy wklej, miałbyś tak naprawdę no, nie, nie za dużo, <laughs> tak? Nie za dużo. Więc tak wygląda cała statystyka na dzień dzisiejszy. Zapraszam do podsumowania marca, które będzie za no, maksymalnie dwa tygodnie. Tak, skończy się marzec, zbiorę to wszystko w całość i będę nagrywać podsumowanie. Żegnam się. Peace out.